Hej, siema ziomy, z tej strony DeiV, oto czwarta część Funny Moments. No nie, mój ryj, od razu kuźwa dupy wystawiają. A, zdążyłem przeskoczyć, nie! <laughs> Beczko, nie! Zostaw mnie! Czemu mi to robisz? What the fuck? Co? Nigdy tak nie miałem, why? Dziabnęła mi całe życie ta beczka.
What the fuck?
Oh, holy shit! A, on gania, on biega! Co się dzieje? What the fuck? Co? What the fuck? Czy wy to też widzicie? Co się dzieje? A, on nadal goni na tego kolesia, nie? W sensie kolesia, strusia. A, uciekaj, skacz! Nie! <laughs> Jak byłem mały, to nie pamiętałem, żeby takie rzeczy się działy. Żeby takie dzieci się działy, chciałem powiedzieć. A, no cóż. Oj, mózgu, mózgu. <laughs> To były to po prostu cudowne glitche. What the fuck? Skunks, ale ma mordę, ale ma mordę! <laughs> Wow, to ma cudowna morda, to naprawdę. <laughs> Świetna muza. No w kurde. W kurde! Nie! Zostaw mnie! Jeżeli w ogóle tak masz na imię, giń! Śmieciu. Wow. Moa, o, to jest Moa. Siema Moa. Moa, hehe, nie żyjesz Moa. To jakiś inny stworek, okej, no dobra, no, spoko. No, znowu się zbagowałem, ty pierdolcu jeden. Zupełnie normalnie uśmiechane ludzkie zwłoki. <laughs> What the fuck? Jesteś zupełnie normalne, uśmiechnięte ludzkie zwłoki. Z buta wjeżdżam, kuźwa, w drzwi. Witaj, babo z kurami. <laughs> Znaczy z kurami. <laughs> Zawsze śmieszne takie joke'i. I co ty masz teraz do powiedzenia, mama?
What?
Miała baba kokoszkę, kokoszkę, wsadziła ją w pończoszkę, w pończoszkę, hej. Kuźwa, super. Baba na twój widok przerywa nucenie. A czego tutaj? Widzę, że bardzo babę interesuje, że jej włamuje się do domu. O, kurwa mać. O, kurde. O, w tej grze tak to się jeszcze nie wystraszyłem. Ja <laughs> Patrzcie na niego. Skradu, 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 skradu. <laughs> Zarąbiste. <laughs> Skradu, skradu, skradu. Skradu, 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 skradu. Dobra, to mnie przyłapało. Kurde, znienacka, że aż mnie rozśmieszyło nie wiadomo jak. Paralizatorem. <laughs> Dziwki. Paralizowałem mu jaja. <laughs> O, szlamix, szlamix, co ty tam robisz? Nie! Spadł. <laughs> Rip szlamix. Widzę, że będzie po stronie naszej pięknej nagi będą lagi. <laughs> Aż się zrymowało, wow. What the fuck? Ale dźwięki coś ma? To chyba laga. Laga, to chyba laga. Ja mam laga, mój mózg ma laga. Całą zbroję mi zepsuł. A to menel. Wow! Wydajność 16... Co? O kurwa, wydajność 16. Nie, dobra, <laughs> bo się zaraz obsram, zaraz mi jakaś żyłka pęknie. What the fuck? Ale się zesrałem, ja p***le. Nie, zostaw, to mi otwiera drzwi. Kuźwa, pogrzało ich. No nie, nie, coś otwiera. Nie, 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 nie. O, zamknij. Nie, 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 nie. Zamknij, zamknij. <laughs> Zamknij, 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 zamknij. Nie, nie, będę musiał tak całą noc. A, zamknij, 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 nie, nie, zamknij, nie, zamknij. Co to jest? Nie, to jest coś czarnego. Nie, zamknij. Nie, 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 nie. O, aha, coś mi chyba wlazło w drugie drzwi właśnie.
O nie, <laughs> wybuchło mi brata. Chyba odbija kulę z tego, co mi się wydaje, jak tak sobie wisi w powietrzu. To jest taka tarczka chyba. Muszę to kurde przetestować. O, tutaj nawet będę mógł. Aha, <laughs> tutaj nawet będę mógł. I zdechłem. O kuźwa, co tam się w ogóle stało? Neo! Neo, moja ulubiona postać! Bum, właśnie do tego. Uhuhu. Aha, no to sobie pograłem Neo. Dzięki Neo, fajnie było. Dobra, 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 super. O, <laughs> i spokój, cisza. Ah, sielanka. Nie, nieprawda! Bracia, father, father. Where are you, father? Można przywołać swojego starego krzyżykiem. Predator ma też w zasadzie świetny ult swój, który chciałbym wam pokazać, więc może pójdę tutaj. Aha, no to żebym wam kuźwa pokazał, tak, i umiera. Tak, i umiera, no kuźwa, każda postać umiera. O, facet w czerni, jak najbardziej. Will Smith, a ja, that's hot. Yeah, widzieliście to, ale akcja. Tak, Neo! Neo do akcji! Zawsze krzyczę, kurde, tak, Neo, a później umieram. Wow! A, mhm. <laughs> Idealnie, idealnie mnie podsumowali. Dziab, dziab nożem i dziab, granat, granat, beczka. Wow, ale wysadziło tam wszystkich. Granat. Miał fajny ult, chciałem wam go pokazać wcześniej. Robi się niewidzialny i robi gówno, dobra, no to super. Robi się niewidzialny i kuźwa strzela swoim plazmowym dziubdziakiem. Super, mhm. Halo, halo, co tu się dzieje? Imprezka! Wow, imprezka książek. Wow, a tam co? O kuźwa! O, w kurde, w dupę, wow, ho, ho. Bagna! Ale zajebiste. Wow, bagna! Co to? Czy wy to widzicie? Czy ja mam halucynację? Czy ja mam zwidy? What the fuck, muszę zaraz przetrzeć oczy. O kurde, o kurde, o kurde, nie wziąłem benzyny, nie wziąłem benzyny, szlak, szlak, szlak. O, już jest ciemno. Nie wiem, dlaczego śpiewam. O, w dupę jeża, zwierza. Moje ulubione trzęsienie ziemi. <laughs> Moja żonka jak tam? O, nie ma jej. What the fuck? Damn, i nie ma światła nawet. <laughs> Chcesz to zapalić światło? Nie. Spierdala ci cała lampa. Boom, bitches! Wow! Flaki tam spadły. <laughs> Tego kolesia w ogóle. Neo! Neo! Moja ulubiona postać, tak! Neo! Neo! Wszystkich zabije. Hell yeah! <laughs> Ideal. A, fuck! Umarłem, nie! <laughs> Szlak! A, Neo mnie jak zawsze zawodzi. <laughs> What the fuck? Czy wy widzieliście, co się z tym granatem działo? What? Tu są same piły. A, same piły. What, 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 what? Tak, na tym. Go! Szybko. O, czy ja musiałem tak zrobić? Czy ja... <laughs> The fuck? Nie mam, nie mam, nie mam, nie mam. A, nie mam. A, kurwa. Wow, wow, wow.
It was at this moment knew he fucked up.
DeiV.
Wow. Wow.
What?
A, wow, what?
Stop right there, criminal scum!
Jesus, Jesus, rozwalił wszystko. O ludzie, szarżuję jak czołg. Au, dobra, udało mi się. Ach, do wyjścia dojść, dotrzeć. Ach, dobra. Au, zostań, zostań. Przestań je strzelać po dupie. Ale mu dużo dziabie. <laughs> A, Hydra była tylko dlatego taka trudna, bo miała strasznie dużą zbroję. Mu dziabie, kurde, 40. Serio. Ała, 40 mu dziabie. Dobry jesteś, dobry. Stary, słaby, słaby. <laughs> Wow, to był boss po prostu. Nawet nie musiałem wycinać tej walki. Pies! Pieseł! <laughs> Chodź tu. A, fuck! Nie, kuźwa! <laughs> Czy ja właśnie umrę? Why? O nie. <laughs> A, tak to jest, jak się nie skupi na darkwood. Uuu, ale słabo mi poszło. O, kuźwa, ale się posrałem. O, wow. O, w dupę. Tak, klikaj szybko. O, kuźwa. O, wow, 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 wow. Ho, ho, ho. Siema, siema, koleś. Mam nadzieję dobrą broń. Witaj. Przywitaj się z ogniem, szmato. <laughs> A! Nie, kolejny pies mnie zaatakował. Szlak, szlak, szlak. Co teraz użyć? Biegacz, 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 biegacz. Albo nie, odstraszenie. Ups, mogę użyć jednej umiejętności na raz. Nie, <laughs> slalomem, wężem. Zgubić ich. A, po śladach węża. Kundlu, tak, nie żyję, nie żyję, pomyślicie, że zmarnowałeś DeiV kuźwa kulę, ale nie, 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 bo mogę sobie zrobić miliardy takich pistolecików. Nakupywałem się strasznie dużo sprzętu po nocy, po nocach, po... O kurde, widziałem tą pułapkę, jeszcze nadal w nią wlazłem. Aaaa! Kuźwa, czemu jest tak późno? W dupę jeża. O, w dupę jeża! Co ja mam z tymi jeżami i ich dupami? <laughs> Muszę zostawić te jeże w spokoju kiedyś. Nie, kurde! Co ja teraz zrobić? <laughs> No to mamy, kurde, impas. Au, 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 szlak, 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 szlak. By to jasny, ciasny trafił. O, kuźwa, tu jest drugi. O, w dupę jeża, zwierza. Chyba je zgubiłem. O, zgubiłem. Chyba zgubiłem. What, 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 what? Co ja mam teraz robić? Co ja mam teraz robić? Co ja mam teraz robić? Czy ja mam jakieś drewno? Czy mam cokolwiek w ekwipunku? Czy by mógł się tutaj, tak, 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 jedz, jedz, jedz. Wpierniczaj, nie widzą mnie tutaj. What? Wow, what the fuck? <gasps> Wow, ale fajne zdjęcie. <laughs> Ale creepy dogo. Och, och, ach. Kuźwa, tam jest ich więcej. O, w dupę jeża. Żryjcie ogień, suczki. Umarły oba? Wow, umarły oba. <laughs> Przysmażony pies, mniam mniam, pies prosto z rożna. A, palę się! Nie! Kuźwa, palę się. Regeneruj się! Regeneruj się szybciej! Nie! Nie, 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 nie! What? Żyję! O, w dupę! Guys, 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 ja żyję! Oh my god! O, kolejne drzwi mi rozwalacie. Kuźwa, guys. <laughs> Guys, nie dogadaliśmy się, kurde. Mieliście nie wchodzić do mojego domu, a nie wchodzić bardziej. O, tak, świnki, można na nich latać. Wow, what the fuck? O, kuźwa, chyba nie o to mi chodziło, gdy powiedziałem latać, ale no dobra. Sprawdźmy, czy da się. Wow, <laughs> przecież to jest to najlepsza rzecz w tej grze. Nie żadne zabijanie przeciwników, latanie na świni. Woohoo. A, no to żem się pobawił. Kolejna runda, ledziemy. Ledziemy? What the fuck? Ledziemy? Ach. Chciałem powiedzieć lecimy i idziemy naraz. Ledziemy. O, Jesus Christ. Nie miałem naładowanego pistoleciku. O, kuźwa! Alieny, what the fuck? Ja mogę w ogóle jakoś tędy przejechać? Halo? Przejadę! Whoops. Aha. Cudowny, mniam, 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 cudowny czołg. Patrzcie na to. <laughs> Tak, wjeżdżam na pełnej p***. Wow. O, spada, spada, spada. O, nie, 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 nie. <laughs> What the fuck? What the fuck? Udało mi się przeżyć. What? Aż mi się głos popsuł. Wow! <laughs> Idealnie zmiotnęła aliena, tak? Aha. Dobra, nie będę tego komentował nawet. Nie widzieliście tego tak naprawdę. What the fuck? Czy mój czołg się właśnie... What? Mój czołg... Zastanawiające, mój czołg się właśnie nadział na kolec. <laughs> Go, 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 czołgu! Nice! O, szlit, szlit, <laughs> szlit, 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 szlit.
What?
Kuźwa! Huhuhu, mogę wejść. Au, szlak, what the fuck, what, kto to, co to, co tu się dzieje? A, wow, au, au, fucker, Jesus. Creeper. To, what, co to są za gremlino, goblino, coś jakieś? Ciekawe. What the fuck? To <laughs> chyba nie tak powinny grzyby wyglądać. Tak, jej, jestem zdecydowanie, o DeiV.
It was at this moment knew he fucked up.
Kurde. Oh, what the fuck? Wow, to będzie po prostu najlepsza noc na świecie, bo nie mam nawet drewna. <laughs> Po prostu ustawiam sobie pułapkę na środku drzwi i udaję, że to są moje drzwi. Powinienem zabrać ze sobą najpotrzebniejsze rzeczy. Droga powrotna może być niemożliwa. What the fuck? Oh shit, oh shit, man. Ale gówno. Kurwa. Szlak, no nie wierzę, że muszę... O, kuźwa. A, muszę się teraz wracać do chałupy. O, why? Why did you do this to me, game? Widzę światło, światło, światło. What the fuck? Nie! Co to? The fuck was that? O kuźwa, ale się obsrałem, Jesus. Ja pierdaczę. O, gra chciała, żebym to zobaczył. Okej, pierwsza lokacja, ruina. Ciekawe, co będzie w środku.
Holy Jesus. Kuźwa, stary, przestań. O, nie! Wow, uff. O, ale miałem farta. Wdepłem w pułapkę, ale on na szczęście wybuchł przed czasem. Mam nadzieję, że wam się podobało, ziomy. Jak tak, to zostawcie ocenę, komentarz, subskrypki na moim kanale i do następnego, ziomy. Bye.